Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Mówi się, że kawa stawia na nogi. W miejscu budowy pozbawionej dostępu do sieci elektrycznej może być trudno o małą czarną. Dlatego z rozwiązaniem przychodzi akumulatorowy czajnik bezprzewodowy marki Makita. To właśnie o nim będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam. Model, który widzicie, to K T zero zero jeden G Z zasilany jednym lub dwoma akumulatorami o napięciu czterdziestu woltów serii X G T. Czajnik wyposażony został w zabezpieczenie uniemożliwiające przegrzanie oraz uruchomienie go w momencie, gdy nie dotyka podłoża. Główny włącznik zasilania informuje zmianą koloru o aktualnym stanie, a po osiągnięciu temperatury wody na poziomie stu stopni Celsjusza automatycznie następuje jego wyłączenie. O aktualnym statusie dodatkowo informuje sygnał dźwiękowy. Czajnik posiada wygodny uchwyt transportowy, zaprojektowany do przenoszenia w stabilnej pozycji, nawet jeśli jest wypełniony wodą. Podobnie jak w termosach, posiada przycisk blokady pokrywy, który zabezpiecza przed rozlaniem wody nawet w momencie przewrócenia się czajnika. Wnętrze o pojemności osiemset mililitrów wykonane jest ze stali nierdzewnej z czytelną podziałką, natomiast zewnętrzna obudowa wykonana z tworzywa zapewnia wysoką retencję ciepła przy jednoczesnym utrzymaniu chłodnej powierzchni czajnika. Akumulatorowy czajnik Makita doskonale sprawdzi się wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z ograniczonym dostępem do sieci elektrycznej. Dostępna jest także wersja D K T trzysta sześćdziesiąt zasilana dwoma akumulatorami o napięciu osiemnastu woltów serii L X T. Oba czajniki znajdziecie na stronie sklepu p h u a b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.